Podejście. Panie Kennethie Barnett, jak tam po powrocie na służbę?
Tak.
Tak?
Tak.
To dobrze.
Ja również tak sądzę.
Yy,
Właśnie jedziemy na wschód, y, po udanym pościgu, dzięki mnie został zatrzymany kolejny podejrzany, kolejny pirat. Y, Na ulicach Los Santos został zlikwidowany, bezpieczeństwo na drogach w stanie San Andreas znacząco się poprawiło, jestem z tego bardzo zadowolony.
no. Tak. I co pan chce zmienić w Los Santos?
Na pewno chcę, żeby naprawiona została szyba od strony kierowcy w radiowozie sto jedenaście, ze względu na to, iż po prostu się uszkodziła i no niestety nie za dobrze działa, czasami się zacina, trzeba w nią no mocniej stuknąć, a no po prostu za moich czasów, kiedy to ja byłem sierżantem drugiego stopnia, takie rzeczy nie miały po prostu miejsca, radiowozy były zawsze wyczyszczone, Matko Boska poślizg. Dawno nie jeździłem, a po kieliszku to nie polecam. E, dawno, no, no, no po prostu radio zawsze się lśniły, wszystko było naprawione, nie miał żadnej ryski, a no tutaj to co zostałem to naprawdę wpina.
<laughs>
E, wypalone papierosy na podłodze w radiowozie, ja rozumiem jakby były niewypalone.
Odgaszy.